Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik, witam chłodno, a dzisiejszy program zaczynamy od sprawdzenia, czy są na rynku może jakieś używane samochody w okazyjnych cenach. Zaczynają nam Państwo podsyłać na maila ciekawe znaleziska, jak kiedyś. Dziękujemy, to świetny pomysł i fajne auta, jak to Audi wypatrzone przez pana Krzysztofa. Flagowe A osiem w wydaniu D trzy, produkowanym od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dziesiątego roku, to świetne auto, pod warunkiem trafienia na ładny egzemplarz. Ten chyba taki jest. Wyprodukowany pod koniec dwa tysiące trzeciego roku, z pozbawionym bezpośredniego wtrysku motorem cztery dwa pod maską, napędem na cztery koła i automatyczną skrzynią. Był kilka lat temu, a i dziś spokojnie się zalicza do grona najskuteczniejszych i najprzyjemniejszych połykaczy kilometrów. Ten konkretny egzemplarz ma jeszcze jedną zaletę. Ma zaledwie sto dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów. Przyjechał z Japonii i jest gotowy do rejestracji. Cena to czterdzieści pięć tysięcy złotych. Dwa razy więcej niż najtańsze egzemplarze, ale te najtańsze już nigdy nie będą ładne, a ten owszem jest piękny. Kolejne ciekawe znalezisko podesłał pan Michał. Dziękujemy. To Skoda Fabia, albo raczej minimum dziewięć egzemplarzy Skody Fabii. Ktoś w Łukowie, województwo lubelskie, ma ich do sprzedania dużą ilość. A wszystkie z silnikiem jeden sześć benzyna, oklejone fabryczną folią i fabrycznie nowe, bez przebiegu, ale z dwa tysiące szesnastego roku, z bogatym wyposażeniem. Chyba jutro zadzwonimy i wypytamy o szczegóły, zwłaszcza że cena jest super, to sześć tysięcy dwieście euro netto, dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Brutto wychodzi trzydzieści dwa tysiące. Za nową Fabię jeden sześć? Bardzo dobra oferta, ciekawe gdzie jest haczyk. I kolejna propozycja, nie tylko nadesłana, ale chyba też wystawiona przez naszego widza, pana Piotra. To Focus pierwszej generacji z motorem jeden sześć z dwa tysiące czwartego roku, z klimatyzacją trzydrzwiowy. Auto ma drugą warstwę lakieru na drzwiach, jeździ jak nowe i ma niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Cena to osiem tysięcy złotych. A na koniec jeszcze coś, co wpadło w moje oko. Jak Państwo pewnie zauważyli, mam lekkie skłonności ku starszym, użytkowym, uniwersalnym autom francuskim. A że potrzebne mi auto gospodarcze, to rozglądam się za czymś w rodzaju Kangoo. Ten wygląda pięknie, jest z dwa tysiące drugiego roku, to świeży import z Niemiec, przebieg dwieście tysięcy kilometrów. Klima, motor jeden dwa pod maską, cena to pięć tysięcy złotych i chyba pojadę go dzisiaj obejrzeć. Kolejna porcja ogłoszeń już za tydzień, a teraz sprawdzimy, co ciekawego słychać w świecie najnowszej motoryzacji. Zaczniemy od koreańskich kijanek i nowego modelu o nazwie Seltos. A skoro mamy na początku literkę S, to podobnie do Sorento, Sportage i modelu Stonic, nowa Kia ma być kolejnym autem typu S U V, tym razem małym, według oficjalnych zapowiedzi, ale czy mniejszym od Stonika będącego segmentem B? Na podstawie zdjęć szpiegowskich zrobionych w trakcie kręcenia reklamówki to raczej nieco większe auto, raczej wielkości Sportage, tyle że z bardziej młodzieżową stylistyką. Auto jest bardziej wyraźne, ale zagrane na melodię, którą już znamy. Jest w tym Seltosie trochę Volvo X C czterdzieści, trochę Toyoty rav cztery, trochę nowego designu Skody. Jak auto będzie pozycjonowane, ile będzie kosztowało i czy będzie dostępne w naszym kraju, przekonamy się wkrótce. A teraz jeszcze jedna, tym razem zamaskowana nowość z koreańskiego koncernu Kia Hyundai, w skład którego wchodzi jeszcze marka premium o nazwie Genesis.
Jeszcze kilka lat temu był to po prostu model Hyundai'a, taki najbardziej luksusowy, stojący odważnie w konkurencji do niemieckiej trójki premium B M W, Mercedesa i Audi oraz rzecz jasna do Lexusa. Dziś to osobna marka, w Europie pozbawiona rozpoznawalności, ale w Stanach rozkręcająca się tak samo jak pod koniec lat osiemdziesiątych, na początku dziewięćdziesiątych rozkręcał się Lexus, tyle że nieco szybciej. W ofercie są trzy modele: G siedemdziesiąt, odpowiednik Mercedesa klasy C, G osiemdziesiąt klasy E oraz G dziewięćdziesiąt, który jest koreańską interpretacją luksusowej limuzyny w stylu Audi A osiem, Mercedesa S lub B M W siedem, tyle że nieco rozsądniej wycenioną, wyraźnie tańszą. Od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to marka Genesis nabrała samodzielności, do końca dwa tysiące osiemnastego roku powstało nieco ponad dwieście tysięcy aut, z czego większość powędrowała na rynek amerykański i południowo-koreański. dwieście tysięcy w trzy lata to nie jest oszałamiający sukces. Dla porównania, w samych tylko Stanach w dwa tysiące osiemnastym roku Lexus sprzedał trzysta tysięcy samochodów, ale ma nieco bogatszą ofertę, nie tylko limuzyny, ale również suwy. I kwestią czasu jest uzupełnienie oferty Genesisa o coś podniesionego. Zamaskowany prototyp na ogromnych kołach jest już testowany. Auto oznaczone symbolem G V osiemdziesiąt będzie pewnie odpowiednikiem B M W X pięć oraz Lexusa R X. Trafi do sprzedaży prawdopodobnie w przyszłym roku. Ciekawostka, auto jest testowane w obstawie składającej się między innymi z B M W X pięć. Co jeszcze ciekawsze, na niektórych zdjęciach widać, jak Genesis wykorzystywany jest do ciągnięcia B M ki. Identycznie testowano ostatnio najnowszą Kia Sorento, do której również na sztywnym holu podczepiono auto. Jeszcze jedną koreańską ciekawostkę zapowiadaną w programie jakiś czas temu mamy dla Państwa. To Kia XCeed, czyli jeszcze jeden S U V crossover, tym razem z tych niższych, mniej napompowanych, coś jak Seat Leon Experience dla przykładu. Wygląda fajnie, oficjalny debiut jeszcze w czerwcu. W tej części programu mamy dla Państwa jeszcze dwa polskie cenniki. Opla Grandlanda w wersji hybrydowej doładowywanej z gniazdka. Zasięg to około pięćdziesiąt kilometrów. Pod maską silnik spalinowy jeden sześć turbo dwieście koni oraz elektryczny sto dziesięć koni. Jeszcze jeden elektryczny, identyczny, znajduje się na tylnej osi. Łączna moc to trzysta koni, napęd na cztery koła i sześć i pół do setki. A więc nieźle. Cena też jest niezła. Auto kosztuje sto tysięcy więcej niż najtańszy Grandland. Cennik zaczyna się od stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych, choć trzeba oddać, że jest to już całkiem nieźle wyposażone auto. Mamy też ceny nowej Zafiry. Nie jest to już kompaktowy minivan, jak auto pierwszej, drugiej i trzeciej generacji. Teraz to brygadówka. Auto zaprojektowane jako średniej wielkości pojazd dostawczy Vivaro, tyle że w wersji osobowej. To bardzo udany model, podobnie jak bliźniacze konstrukcje Peugeot Traveler, Citroen Space Tourer czy Toyota ProAce. Bardzo udany, ale dostawczy. Mamy spore wątpliwości, czy nowa Zafira trafi w choć jednym egzemplarzu do rodziny, która do tej pory korzystała z trójki i chce ją zmienić na coś nowszego. Raczej nie. Zafira z motorem jeden pięć diesel sto dwa konie kosztuje sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Najdroższa z dieslem dwa zero sto pięćdziesiąt koni sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
To już chyba tego Grandlanda byśmy woleli, chociaż towarzyszy mi takie zupełnie nieuzasadnione przeczucie, że pierwsze egzemplarze tej hybrydy będą testowane na klientach i że przez pewien czas, być może będzie to dość długi czas, nikt nie będzie tych samochodów potrafił naprawić w razie jakichś awarii. A teraz sprawdzimy sobie przed zakupem dwa samochody. Dwa samochody na literkę F.
Czyli dwa Fordy C-Max w wersji Grand. Tak się szczęśliwie złożyło, że obydwa wystawiono do sprzedania w niemal identycznej cenie i bardzo podobnej specyfikacji. Zacznijmy od tego. To polski salon jeden sześć turbo, sto pięćdziesiąt koni, osiemdziesiąt tysięcy oryginalnego przebiegu od pierwszej właścicielki. Auto oglądałem pod koniec lutego w Warszawie, było idealne, zmieniło właściciela za trzydzieści siedem tysięcy złotych i grasuje teraz po Trójmieście. A teraz jeszcze jeden egzemplarz, wystawiony za bardzo podobne pieniądze, ale sprowadzony z dwa razy większym przebiegiem. Kwestia importu jest dla wielu osób problematyczna i podejrzana, ale nie w tym wypadku. Po bardzo dokładnych oględzinach Fordy i Ople to jednak dość przypadkowa powtarzalność i sporo fabrycznych niedoskonałości lakierniczych. Okazało się, że auto jest bezwypadkowe i bezszkodowe. Żaden element nie był powtórnie malowany. Przy okazji Ford jest porządnie ocynkowany, ale tak jak w Focusie, pracujący zderzak ściera zabezpieczenie i końcówki błotników powoli zaczynają się utleniać. Wnętrze w tym konkretnym egzemplarzu, bogato wyposażonym, jest trochę podniszczone, trochę luźniejsze niż w warszawskim. Tak jakby przebieg był ze dwa razy większy niż deklarowany. Z plusów zero problemów podczas jazdy, silnik super, skrzynia super, zawieszenie niewybite, luzów brak, choć sprężystości nowego auta już ten egzemplarz nie miał. Sprawiał wrażenie intensywnie eksploatowanego. Na podnośniku zero rdzy od spodu i dwa małe wycieki, bo zapocenie to to nie jest, z okolic turbosprężarki.
Na liście minusów pojawiły się jeszcze zużyte opony, no i całkiem spory dylemat, co tu zrobić? Załatwić sprawę od ręki, mieć to z głowy, czy też jeszcze trochę poszukać. Z osobą, która chciała kupić tego Forda, doszliśmy do wniosku, że jeszcze trochę poszukamy, no bo skoro można trafić coś, co będzie, no nie oszukujmy się, dużo lepsze za te same pieniądze, no to może warto jednak poszukać. W przyszłym tygodniu strzelimy sobie, proszę Państwa, z regenerowanej deski rozdzielczej. Już jesteśmy praktycznie do tego gotowi i obiecuję, że to w przyszłym tygodniu się wydarzy. Natomiast w tym tygodniu mierniki w garści i przyjrzymy się kilku starym Mercedesom.
W zeszłym tygodniu wkradł się do programu mały błąd, nieścisłość. Pomyliliśmy klasę C z klasą S. Mamy też małą zagadkę. W zeszłym tygodniu pokazaliśmy Państwu klasę S W dwieście dwadzieścia z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące pięć z końca produkcji z dwa tysiące czwartego roku i miała warstwę cynku nakładanego na gorąco na błotnikach z tyłu i nie była zardzewiała. A to jeszcze jeden egzemplarz, tym razem z dwa tysiące drugiego roku. Nieocynkowany, poza pokrywą bagażnika. Maska była z aluminium. Dziwne, potrzebujemy więcej próbek. I przechodzimy do kolejnych modeli, które dorwaliśmy na szrotach, na parkingach, w komisach. Mercedes C L K W dwieście osiem z dziewięćdziesiątego ósmego roku, nieocynkowany. Baleron, czyli W sto dwadzieścia cztery. Wbrew temu, co wszyscy uważają, auto nie jest ocynkowane, jest zrobione z grubszej blachy. Jeszcze jeden egzemplarz, to samo. Jeszcze jeden.
Też nie jest ocynkowany i to chyba powinno wystarczyć. Klasa A, tu mamy dwa egzemplarze pierwszej i drugiej generacji. Pierwsza nie jest ocynkowana, druga jest. To teraz kilka busów i tu spore zaskoczenie. Wiemy doskonale, że nic nie rdzewieje równie szybko i równie pięknie, co Vito albo Sprintery. Mamy kilka, niestety takich młodszych. Najpierw taki bardzo ładny, bezwypadkowy z dwa tysiące jedenastego roku. Czujnik reaguje, auto jest ocynkowane. Jeszcze jeden egzemplarz z dwa tysiące dwunastego roku. To samo. Rocznik dwa tysiące ósmy, kolor biały. Również auto wygląda na ocynkowane. Jeszcze jeden, tym razem sprawdzony nieco dokładniej. I okazuje się, że niektóre blachy są, a niektóre nie są ocynkowane.
Fajnie by było przekazać Państwu wiedzę uporządkowaną i nie budzącą żadnych wątpliwości, ale okazuje się, że tutaj tak prosto nie będzie, dlatego że mamy do czynienia z samochodami, które są ocynkowane, ale też z samochodami, które są wykonane z ocynkowanej blachy, ocynkowanej jednostronnie albo dwustronnie. No i przy tych dostawczych Mercedesach musimy jeszcze trochę pogrzebać i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu poświęcimy sporo czasu na właśnie Sprintery i na Vito z różnych roczników, tak żeby tę sprawę wyjaśnić. A teraz zapraszam na spotkanie z samochodem tygodnia.
Prace nad Jaguarem X J czterdzieści rozpoczęły się na początku lat siedemdziesiątych. Miało to sens, choć model X J pojawił się na rynku w roku sześćdziesiątym ósmym i był jeszcze względnie rozwojową platformą. Jednak brytyjska motoryzacja z tamtych lat to nieustanne pasmo wzlotów i upadków, głównie upadków. Firma, branża i brytyjska gospodarka wpadły w kłopoty finansowe. Przez długi czas zamiast nowego modelu X J modernizowano to, co opracowano w latach sześćdziesiątych. W roku siedemdziesiątym trzecim pojawiła się więc druga, a w siedemdziesiątym dziewiątym trzecia seria modelu X J. Produkcja tego szczególnej urody, przepięknego auta trwała do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, ale w międzyczasie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym na rynku pojawił się wspomniany model X J czterdzieści. Powstawał dwa lata dłużej, do roku dziewięćdziesiątego czwartego i bez dwóch zdań była to konstrukcja bardzo udana. Auto było nie tylko wygodną limuzyną, ale miało też nieco charakteru. W odróżnieniu od wcześniejszych X J, pierwszej, drugiej czy trzeciej serii, auto było zwinniejsze, bardziej sprężyste, przyjemniejsze w zakrętach. Był tylko jeden problem, z którym część z Państwa pewnie się nie zgodzi. Starsze X J były piękne. X J czterdzieści było paskudne z dwóch kwadratowych powodów. Pierwszy to lampy z tyłu, drugi lampy z przodu. Mimo długiej maski, smukłej sylwetki, pięknie utrzymanych proporcji, auto jest jednym z najbrzydszych Jaguarów w historii i przez bardzo długi czas było to auto niechciane. Projektując następcę X trzysta, zbudowane na tej samej platformie, dostępne od dziewięćdziesiątego czwartego roku, nie popełniono już tego błędu, ale na wycenę jednego i drugiego modelu, po jakby nie patrzeć ponad trzydziestu latach od debiutu platformy, nie miało to większego wpływu. X J czterdzieści to chyba najchętniej zaprowadzany na złom model Jaguara, może bardziej współczesny X-Type mu dorównuje, dużo tego nie zostało. Coś jeżdżącego kupimy za sześć osiem tysięcy. Naprawdę ładny egzemplarz, jak ten z Kętrzyna, który widzą Państwo na zdjęciach, to osiemnaście tysięcy. Absolutna igła sprowadzona z Japonii, trzydzieści tysięcy przebiegu, to wywoławczo osiemdziesiąt trzy tysiące złotych.
Kolejna ciekawa motoryzacyjna historia już za tydzień, a dzisiaj został nam już tylko motoryzacyjny ranking.
Dzisiaj tę część programu chcielibyśmy poświęcić autom nowym i podpowiedzieć, zasugerować, na jakie elementy wyposażenia dodatkowego zwrócić uwagę, tak by jeździło się przyjemniej, bezpieczniej, ale również by nasz wybór był doceniony w chwili, gdy z autem będziemy się rozstawać i by początkowy większy wydatek został nam w jak największym stopniu zwrócony. Od czego zaczniemy? Jednym z bardzo przydatnych elementów wyposażenia dodatkowego, docenianym na rynku wtórnym, jest wyświetlacz przezierny head up display. Nawet jeśli kupimy jego tańszą wersję na wysuwanej przezroczystej płytce, szybko docenimy fakt, że możemy bardzo precyzyjnie kontrolować prędkość, z jaką się poruszamy, bez ściągania wzroku z drogi. Kolejny bardzo lubiany dodatek to podgrzewane fotele. Taki mamy klimat, że przydają się one chyba nawet częściej niż klimatyzacja, o której nawet nie wspominamy. Auta bez niej naprawdę ciężko sprzedać, nawet zimą. Jeśli jest taka możliwość, warto zapłacić za lepsze fotele z regulacją wysokości odcinka lędźwiowego, niekoniecznie elektryczną, ale jej brak może znacznie ograniczyć liczbę potencjalnie zainteresowanych. Następna pozycja to lepsze światła, czyli ksenony albo ledy. Jeśli dużo podróżujemy nocą, warto sprawdzić, czy ledy nie okażą się dla nas zbyt męczące. Jestem jedną z tych osób, które wolą reflektory ksenonowe, bo światło produkowane przez reflektory L E D za bardzo i za szybko męczą mi wzrok i powodują zmęczenie. Na koniec jeszcze jeden element, który z całą pewnością znajdzie uznanie przyszłych nabywców i jednocześnie zapewni dużo wygodniejszą eksploatację. To automatyczna skrzynia biegów. Teraz nawet do aut segmentu B można zamówić porządny hydrokinetyczny automat albo chociaż skrzynię C V T bezstopniową i absolutnie warto wydać te sześć do ośmiu tysięcy więcej.
To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.